Na naszej stałej ekspozycji historycznej dziesięć wieków Płocka uwagę zwraca duża makieta naszego miasta, prezentująca Płock około tysiąc osiemsetnego roku. Makietę wykonano w latach dwa tysiące siódmy do dwa tysiące dziesiątego specjalnie na potrzeby naszej ekspozycji dziesięć wieków Płocka. Wykonał ją pan Tomasz Stangel ze Zgierza, specjalista wykonujący makiety zarówno zabytkowych, jak i współczesnych obiektów architektonicznych, w tym również miast. Wykonanie makiety było trudnym zadaniem naukowym, to też do pomocy zaprosiliśmy największego chyba specjalistę architektury dawnego Płocka, pana profesora Roberta Kunkla z Politechniki Warszawskiej, który bardzo nam pomógł w wykonaniu makiety. Makieta została wykonana w skali jeden do stu sześćdziesięciu, co oznacza, że jednemu centymetrowi na makiecie odpowiada sto sześćdziesiąt metrów w terenie. W ten sposób można było ukazać z dużą dokładnością nie tylko budynki, ale również ludzi, również zwierzęta. Makieta prezentuje Płock około tysiąc osiemsetnego roku, ponieważ dla tego właśnie czasu to jest najstarszy czas, dla którego można było pokusić się o zaprezentowanie makiety Płocka z dawnych wieków. W tym czasie, czyli podczas zaboru pruskiego, kiedy Płock znajdował się pod panowaniem Królestwa Pruskiego, nasze miasto rozwijało się jeszcze w ramach murów obronnych, jeszcze istniejących, choć naruszonych już zębem czasu, które zresztą po kilku latach zostały przez władze pruskie rozebrane. Był to Płock więc jeszcze średniowieczny, ale już w nowożytnej szacie architektonicznej z przełomu osiemnastego i dziewiętnastego wieku. Z tego czasu bowiem mieliśmy już sporo dokumentacji prezentującej dawne budowle, zwłaszcza te murowane. Natomiast w przypadku budowli drewnianych tutaj posługiwaliśmy się głównie analogiami, jak one wyglądały w, w innych miejscach. Na naszej makiecie staraliśmy się, aby nie był to tylko statyczny obraz Płocka sprzed dwustu dwudziestu lat, ale byśmy odnieśli wrażenie, że oglądamy scenkę życia dawnego Płocka. Stąd też makieta została urozmaicona wieloma postaciami ludzkimi, jest ich tutaj kilkadziesiąt, one nie zawsze, nie na pierwszy rzut oka się uwidaczniają. Są także konie, które ciągną wozy, kot na dachu, zwierzęta, różne scenki rodzajowe. Czasami trzeba się dobrze wpatrzeć, żeby je zauważyć, ale dzięki temu uzyskaliśmy dobry efekt, kiedy obserwujemy Płock tak jak gdyby zatrzymany w stopklatce sprzed dwustu dwudziestu lat. Makieta w skali jeden do stu sześćdziesięciu przedstawiająca dwudziestokilkuhektarowe miasto spowodowała, że jest to obiekt duży. Makieta ma powierzchnię około czterdziestu metrów kwadratowych i możemy z dumą powiedzieć, że jest to jedna z największych, jeśli nie największa, makieta architektoniczna w naszych polskich muzeach.